<laughs> Zero propsu, bo W nie trafiasz, tylko ult. <laughs> Widziałeś to? Widziałaś tą akcję? No. Mam dobrą faremkę jeszcze dodatkowo. Oho. Oho. Jezus!
Fokusuj mnie.
Penta! Pentakill! Suko! Tak jest! Penta na Jinx! Pierwsza penta w tym sezonie! Mam nadzieję, że nie ostatnia! Tą pentę dedykuję Akont! Tą pentę dedykuję Akont, która do mnie przyjechała i mi kibicuje. Tutaj siedzi obok mnie. Tak jest! Tak jest!
Ej, dobra. Graj może.
Kurwa! Ja pierdzielę, to idzie kurna na jakiś wycinek jedenaście pięćdziesiąt po prostu. Ja nie mogę. Ja pierdzielę. <laughs> Słuchajcie, godzina... Godzina piąta osiemnaście. O kurna, ale wyjebałem. Chła.